Z okazji tego, że mój kanał wbił 1600 subów, postanowiłem pójść i zabić piątkę moich widzów. Tym oto nożem wbiłem go tak głęboko i rozerwałem go, ciągnąc prosto, aż krew mi poleciała prosto na twarz. Ale miałem szczęście, uniknęła ta krew mojej koszulki. I potem go tak dźgałem, dźgałem. Pierwszy był tak mocno zadźgany. Nie wiedziałem w ogóle, gdzie on był. Umarł. Umarł na miejscu. Błagał jeszcze o litość. O, Chayer, proszę, zostaw mnie przy życiu. Nie, nie chcę umierać, nie. A ja wtedy mu odpowiedziałem. <laughs> Następny, jak szedłem sobie na basen, to wydarzyło mi się tak, że byłem w szatni i nagle zza rogu wyszedł mój kolejny widz. Uznałem, że to bardzo dobra okazja, więc powiedziałem mu: ej, chodź ze mną na chwilę, weź mi pomóż, zresztą jesteś moim widzem, dam ci możliwość zrobienia zdjęcia ze mną. A on poszedł za mną do łazienki wtedy i ja na to wziąłem mój nóż, wyciągnąłem go prosto zza pleców, tak z głowy i wtedy jak on wyszedł, to prosto mu w serce wsunąłem ten nóż i wyciągnąłem i zrobiłem mu ostatnie mori z Dead by Daylight i on wtedy popłakał się i umarł, a ja wtedy znowu zrobiłem mój szyderczy śmiech. <laughs> Następną osobę spotkałem w miejscu, w którym się nigdy nie spodziewał. Sklep technologiczny. Sklep poświęcony technologii. Chciałem sobie kupić jakąś część do komputera, ale nie miałem pieniędzy i tak zobaczyłem, ej, tu jest taka osoba, to jest mój kolejny widz. Uznałem, że pójdę za nim i się spytam, ej, masz pożyczyć trochę pieniędzy? On powiedział, nie, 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 wiem, że nagrywasz na YouTubie, ale nie mam pieniędzy, nie dostaniesz ode mnie hajsu. To ja mu powiedziałem, tak? To zobaczymy. I wziąłem ten nóż prosto z rozbiegu, jakbym tutaj rapierem, i mu wbiłem go prosto w oczodoły, trafiłem mu mózg i typo jak ragdoll w Garry's Modzie poleciał na ziemię. Wziąłem od niego portfel i w tym momencie, jak mam już od niego portfel, to chciałem pójść i coś kupić, ale zobaczyłem, no nie, no ten typ nie miał pieniędzy. Jak wychodziłem ze sklepu technologicznego, to się tak dziwnie na mnie spojrzeli, dlaczego jestem taki cały czerwony. Nie wiem dlaczego.
Następną tutaj osobą, już czwartą w mojej historii, będzie woźny ze szkoły. W sensie, on akurat nie jest moim widzem, ale uznałem, że pójdę do woźnego i wiecie, co się okazało? Woźnego nie było, no to wróciłem i poszedłem po kogoś tutaj innego całkowicie. Zobaczyłem taką starszą panią i wiedziałem, że ona mnie subskrybuje na 100%, więc do niej podszedłem, wziąłem ten nóż i jej powiedziałem: szmato jedna, masz mnie subskrybować. I ona powiedziała, już cię subskrybuję. Ja wtedy spanikowałem z niewiedzy i zrobiłem i jak tak zrobiłem, to wtedy ona umarła. Gdzie jeszcze się tam trochę wykrwawiła, coś ludzie próbowali jej pomóc, ale ja widziałem, jak tam umarła wręcz na moich oczach. No i no, niestety to był wypadek i tu też bym się zaśmiał, ale szczerze nie planowałem jej zabić. Nóż mi się omsknął, to był miss input, miss input, miss input! No i ostatnią tutaj osobą, którą chcę tutaj powiedzieć, że zabiłem, to jakby była to osoba bardzo moja znana, to był mój znajomy, nazywał się Michał Znajomy, tak miał na nazwę. Podszedłem do niego i powiedziałem: ej stary, chcesz się dalej przyjaźnić? A on mi powiedział, w sumie to tak. No i jak tutaj też, ale wiecie co, uznałem, że odpalę mój tutaj tryb Judasza, jak największy Judasz. Nie sprzedałem go za 30 srebrników, a sprzedałem go za to, za satysfakcję wbicia noża prosto w plecy i wyciągnięcie powoli. Typo nie wiedział, co się dzieje. Powiedział, że jest dosyć ciepło, upadł na podłogę, ja miałem yeah, baby, zabiłem go nareszcie, w końcu mamy to. No i to jest moja historia, jak zabiłem piątkę jakichś losowych ludzi. <laughs> Ja muszę kończyć. See ya.